W sakramencie Eucharystii jest obecna cała tajemnica Chrystusa. Jest ona rzeczywista i prawdziwa. Mam przed sobą potwierdzenie tego, że miłość Boga w Chrystusie stała się ciałem i że Chrystus stał się dla mnie chlebem w Eucharystii. Podstawowym aktem tej tajemnicy jest Msza Święta. W liturgii Słowa i w liturgii eucharystycznej chleba i wina realizuje się w całości eucharystyczne działanie. Msza Święta jest realizacją dzieła zbawienia, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Msza Święta jest pamiątką, wspomnieniem tego, co uczynił Jezus, a co zostało przekazane ludowi Bożemu, Kościołowi, dla upamiętnienia Pana. Msza Święta jest rozszerzeniem i przedłużeniem ostatniej wieczerzy w czasie, w tym miejscu i na tym ołtarzu. Teraz, w tej godzinie świętej, Najświętszy Sakrament jest wystawiony na ołtarzu. Tutaj, dzisiaj, teraz. Ta święta godzina ma sens tylko jako rozszerzenie i przedłużenie mszy świętej. Hostia jest przaśnym chlebem, który zostaje konsekrowany podczas mszy świętej. On jest chlebem życia, pamiątką, która staje się obecnością zmartwychwstałego Pana teraz, jak i w całej historii zbawienia. W noc wyzwolenia z niewoli egipskiej Izraelici przygotowali przaśny chleb. Oto ten chleb eucharystyczny przypomina mi o tej chwili zbawienia, wyzwolenia narodu wybranego z niewoli w Egipcie. Na pustyni Izraelici jedli cudowny chleb, mannę. Tutaj i teraz chleb eucharystyczny przypomina mi także o tym momencie zbawienia, kiedy to Bóg zauważył głód swego ludu na pustyni. Wiele razy Jezus rozmnażał chleb, aby tłum, który szedł za nim, mógł się posilić. Chleb eucharystyczny przypomina mi o Jezusie i tym cudzie rozmnożenia chleba. Przypomina o tych wielu momentach, kiedy to Pan jadł z przyjaciółmi, z grzesznikami, z celnikami. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus wziął chleb według obrządku żydowskiej Paschy i powiedział, że ten chleb jest Jego ciałem. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Najświętszy Sakrament, przed którym dzisiaj staję w tej świętej godzinie, przypomina mi o tym wydarzeniu.
Nie jestem na mszy świętej, nie celebrujemy eucharystycznej ofiary, a jednak ten Najświętszy Sakrament, ukryty zawsze w tabernakulum, a teraz wystawiony uroczyście na ołtarzu, odnosi się do historycznych momentów w tajemnicy mojego zbawienia. Mówimy o adoracji Najświętszego Sakramentu, a lepiej byłoby powiedzieć o kontemplacji eucharystycznej. Oznacza to, że zdaję sobie sprawę z obecności tajemnicy Chrystusa w tym sakramencie Chrystusa. W moim pokoju, sam, prywatnie, mogę pamiętać o miłości Boga, który posłał swego jednorodzonego Syna, aby zbawić mnie i cały świat. Jest to bardzo dobra modlitwa, kiedy okazuję moją wdzięczność. Ale stając przed Najświętszym Sakramentem, mam przed sobą chleb eucharystyczny. Widzę go, jest prawdziwy i jest obecnością samego Chrystusa, bardzo rzeczywistą obecnością. Chleb eucharystyczny zawsze odnosi się do historii, do wydarzeń zbawienia. Odnosi się do miłości Boga, który tak umiłował świat, że posłał swojego Syna, aby go zbawił. Kiedy zbliżam się do Najświętszego Sakramentu, aby przypominać sobie o tej historii, milknę. Pozostaję pod wrażeniem, zdumiony, zapatrzony w dobroć Boga. Moją postawą jest adoracja. To jest najlepsza moja modlitwa. Moje milczenie przed tą tajemnicą jest eucharystyczną kontemplacją. Czynię to teraz.